Mamy dziś czwartek. Jesteśmy, kochani, w Würzburgu. Jak widzicie, tutaj kwiaty stoją na ulicach. Można przyjeżdżać i brać. Kwiatów ci tutaj dostatek, jak widać na załączonym obrazku. A przyjechaliśmy dzisiaj po Audi A4. A oto nasz bohater, a właściwie bohaterka. 2.6, 199, czyli pewnie ponad 200. 1.8 turbo, quattro. Musimy poczekać, bo właściciela komisu jeszcze nie ma. Powiem wam, że jest to parę fajnych aut. Na przykład 7,5 koła, 525 w automacie. Ma ile? Z 2005 roku 265 tysięcy. A prezentuje się tak. A tu jakaś ślicznotka. Patrzcie na skórki w środku. Coś dla fanów francuskiej motoryzacji. Modus 4600 z ksenonami 121 tysięcy. Benzynka. I zobaczcie na skórki. To pięknie.
No jeszcze jeden rzut oka na to piękne auto. Powiem wam, że oczu nie mogę oderwać, bo naprawdę ładnie się prezentuje. Czasami klienci pytają nas, no, auto kosztuje 30 tysięcy euro, czy warto je kupić? Cholera, nie wiadomo co odpowiadać. Bo to oczywiście zależy od optyki, zasobności portfela, statusu i tak dalej. Ale czy warto płacić 30 tysięcy euro za samochód? Niech on i będzie roczny, dwuletni. Jak na rynku są takie auta za 35 tysięcy, w tym spokojnie jeszcze można pojeździć, pięknie się prezentuje. Po co wydawać taką górę pieniędzy? No każdy sobie musi odpowiedzieć na to pytanie samodzielnie, ale no wątpliwości są. Jak widzicie, auto na tablicach handlarskich. Jesteśmy po jeździe próbnej. Powiem wam, że prowadzi się to auto naprawdę fantastycznie. Za chwilę będzie próbował pan Michał jechać, bo to właśnie on jest sponsorem naszej dzisiejszej wycieczki i filmu. <laughs> Tak można powiedzieć. Pan Michał, mieszkający gdzieś koło Częstochowy. Tak jak powiedziałem, Audi prowadzi się świetnie, a jesteśmy w Audi Centrum Würzburg. O, dokładnie tu. A przyjechaliśmy sobie to auto posprawdzać. Ono było serwisowane w Audi i zgodnie z dokumentami sprzedaży auta, które pokazał nam nasz sprzedający, czyli sprzedawca Automobil Dawid, pokazał nam dokumenty sprzedaży auta, znaczy nabycia tego auta od Audi, bo to auto zostało kupione przez niego od Audi. Wcześniej właścicielem była jakaś osoba prywatna, która zostawiła to auto w Audi w rozliczeniu, kupiło następne prawdopodobnie, a to auto Audi sprzedało, no właśnie, Automobil Dawid i na tych dokumentach pomiędzy Audi a Automobil Dawid widnieje informacja o szkodzie wypadkowej. Naprawiany był tył auta. Dokładnie jest tylko informacja o wymianie zderzaka. No, chcieliśmy pogłębić tę informację, bo z naszej weryfikacji stanu technicznego auta wyszło, że lakierowane były oba błotniki i wnętrze bagażnika. Także chcemy tę informację pogłębić, bo ona była tak dosyć lakoniczna w tych dokumentach, a tutaj na pewno, jeśli to było naprawione w Audi, to na pewno dysponują większą wiedzą na temat tego, co się wydarzyło i co było robione. Mamy nadzieję, że uda nam się tę informację uzyskać. No właśnie czekamy w kolejce do obsłużenia. Jak widzicie, ściągnęliśmy tu pana z serwisu Audi. Przyszedł, ogląda. O, zaraz się dowiecie, co nam powiedział.
No to jasne.
No masz 2 kilometry masz, weź go tu chwilkę pociągnij, nie? Zobacz, jak on jedzie.
Dobrze jedzie.
Jedzie dobrze, jedzie bardzo dobrze. Tam wiesz.
Ach, kurwa, chyba. Właśnie to tam.
No Michał, widzisz to, co z tyłu było i jak było, nie?
No, zgadza się.
Audi raczej tego nie robiło, moim skromnym zdaniem, bo Audi takich farfocy nie zostawia. Zresztą ten człowiek, z którym teraz rozmawialiśmy z Audi, on mówi, no nie wygląda to na naszą robotę, bo mamy swoje procedury, standardy i no, takich paprochów nie zostawiamy, nie? Nawet w tym.
Prosto cały czas, tak?
Tak, proszę.
Schluss. I stary Strotem. To tu już czas. To tu już czas mamy. To będzie tu.
Michał 4, 2, 134 kule, tak jest.
Jesteśmy w Wydziale Komunikacji. Mamy godzinę 14. Dopiero urząd zaczął pracę po dwugodzinnej przerwie. Niestety nie zdążyliśmy przyjechać tutaj do 12. Popracowali od 7:30 do 12. Niestety tam troszeczkę nam zeszło z Audi, ze sprawdzaniem tego samochodu i z wydaniem dokumentu przez sprzedawcę, bo się tak trochę ślimaczył. No i trafiliśmy na przerwę dwugodzinną, niestety musieliśmy tu czekać. Właśnie się skończyła. Jako pierwsi wyszliśmy załatwiać tablicę. No i chyba je za chwilę otrzymamy. Dzisiaj bardzo drogo, bo 95 euro samo ubezpieczenie kosztuje, więc żeby zaoszczędzić panu Michałowi środków, robimy to na patencie. Będzie trochę taniej, w granicach 70-80 euro. 14:08 i już mamy żółte tablice. Ubezpieczenie 50 euro. Opłata w urzędzie 13 euro, same tablice wyrobienie 12 euro, czyli ile? 75 euro. Super cena, widzicie? Pogoda niesamowita, słonecznie, gorąco jest, chyba ze 30 stopni. Ta pogoda idzie do Polski. Mieliśmy chwilę poglądać niemiecką telewizję i poglądaliśmy. No, zapowiadałem, że w piątek koło Stuttgartu będzie 38 stopni. No, na takich upałów chyba też się w Polsce musimy spodziewać. Fajnie. No to na tablicach tankujemy, jak się pewnie domyślacie, kupione, wystawione było za 7000, poszło ostatecznie za 6,5. Sprzedawca informował o zderzaku, że był wymieniany, ponoć przez Audi, no ale Audi tego nie potwierdziło. Jak widzieliście, byliśmy w serwisie, pan popatrzył w papiery, popatrzył na robotę, jak to było zrobione, no mówi, że absolutnie to nie było robione przez Audi. A poza tym tam odkryliśmy parę innych rzeczy, że znaczy, to był jakiś incydent. No, incydent, szkoda, na pewno ktoś wjechał w tył tego auta albo przy cofaniu coś się musiało wydarzyć. Bo na pewno był zniszczony zderzak, on był wymieniany. Lakierowane były błotniki, oba, tył, nie były szpachlowane, więc nie mogły być też pogięte ani złamane. Lekko wybrzuszony jest podłoga pod kołem zapasowym. Także ona nie była naprawiana, tylko po prostu Siła uderzenia była taka, że lekko się to wybrzuszyło. Ktoś to po prostu polakierował, czyli mamy lakierowaną podłogę pod kołem zapasowym, lakierowane błotniki, nieszpachlowane, wymieniony zderzak, klapa nieruszona. No taka była szkoda. Taka szkoda też została zapisana w dokumencie sprzedaży auta. Tak jak powiedziałem, Audi tego nie potwierdziło, więc serwisowanie, znaczy inaczej. Było to na pewno naprawiane poza Audi, chociaż auto było serwisowane do 170 tysięcy do 2013 w Audi. Miał dwóch właścicieli. Pierwszym właścicielem była firma wynajmująca auta do 2007 roku. Od 2007 roku jeden i ten sam gość, mieszkaniec Würzburga, użytkował to auto, zdaje się, od 20 tysięcy, miał przebiegu aż do 200, zostało wymeldowane 22 maja, no a dzisiaj zmieniło, jak wiecie, właściciela. Nasza wyprawa do Audi trochę wzbudziła złości sprzedawcy, bo chwilę nas nie było. Znaczy tak, chcieliśmy się przejechać, przede wszystkim zrobić jazdę próbną. Mówił, że nie ma tablic. Mówił, że chcemy jechać na podnośnik. Mówił, że nie ma tablic. No, krótko mówiąc, zawołał jakiegoś kolegę, mówił, że podnośnika nam nie załatwi, ale zawołał kolegę. Kolega przywiózł tablicę. Pojechaliśmy na tych tablicach, jazdę próbną zrobiliśmy, pojechaliśmy do Audi, szukaliśmy podnośnika, no i strasznie się tym zdenerwował. Nie dlatego, że miał coś do ukrycia, bo informował nas o tym zdarzeniu, ale po prostu, że pojechaliśmy, zabraliśmy, że nas długo nie było. No i się okazało, że ten kolega, który przywiózł tablicę, no, był dużo bardziej uprzejmy od samego sprzedawcy, bo powiedział, że ma podnośnik, czyli ten sprzedawca kłamał, że nie ma w ogóle nigdzie podnośnika w pobliżu. Pojechaliśmy w 5 minut, obejrzeliśmy auto od spodu, wszystko jest w porządku. Oględziny potwierdziły, że no, to zdarzenie było nieduże, tak jak powiedziałem, a od spodu auto jest czyściutkie. No i przejechaliśmy pierwsze 200 km, mamy 150 km do Drezna. Pan Michał jest bardzo zadowolony z auta. Zabawna historia, bo stanęliśmy sobie dokładnie w tym miejscu, staliśmy ostatnio z Toyotą Yaris.